Nie będzie kłamstwem, jak powiem, że od momentu zapowiedzi Overwatch 2 na BlizzConie w 2019 nie mogłem doczekać się premiery tej produkcji. I w końcu, po ponad 2 latach oczekiwania, najpierw dostaliśmy pierwszą betę, niedługo później drugą, aż w końcu w październiku nastąpiła premiera. Od tego momentu minął już miesiąc i... O chłopie, nie jest jednak aż tak kolorowo, jak miałem nadzieję, że będzie. Witajcie, z tej strony Areowski, a to jest omówienie Overwatch 2.
Trochę starego, trochę nowego.
Zacznijmy jednak od podstaw. Overwatch 2 to darmowa gra hero shooter wyprodukowana przez Blizzard Entertainment. I jak sama nazwa wskazuje, w teorii jest to sequel do gry o tym samym tytule, która wyszła w maju 2016 roku. Oczywiście nie licząc bet ani nic. I tak, jest to sequel tylko w teorii, ponieważ na dobrą sprawę jest to bardzo duża aktualizacja. I właśnie ze względu na jej wielkość oraz prowadzone zmiany, gra ta posiada dwójkę z przodu. Znaczy w sumie to z tyłu. I tak, jest to przede wszystkim chwyt marketingowy, nie oszukujmy się. I jak w stronę oryginalnej gry miałem raczej dobre uczucia, to nie mogę kłamać, że miała ona ogrom problemów, które miałem nadzieję, że zostaną naprawione w niedawno wydanej kontynuacji. Tia. Na dobrą sprawę na nadzieję się skończyło. Znaczy, jasne, poprawiono parę postaci, ale przez to tylko kolejne się zwyczajnie zepsuły. I jak rozumiem to, że nie chciano dać wszystkim postaciom reworka, to danie ich na dobrą sprawę całym czterem postaciom z 30 paru to słaby żart. Oczywiście prawie każda postać dostała mniejsze lub większe zmiany, ale nadal niektórym postaciom przydałoby się trochę odświeżenia. Ale dobra, zanim przejdziemy do faktycznych minusów, to pogadajmy sobie o plusach, bo tak, ta gra ma plusy. I przede wszystkim dla mnie największym plusem jest przejście z rozgrywki 6x6 na 5x5. Osobiście uważam, że była to bardzo dobra decyzja, a gra nie jest już głupim nawalaniem w bariery. Ale wiecie, co jest nie tak? Mapy. Mapy w Overwatch zdecydowanie nie są przystosowane pod ten tryb. I nie wiem, kto uznał, że stworzenie jak największej ilości map z jak największą ilością pustej przestrzeni to był dobry pomysł. Rozumiem to, że trzeba chować się za naturalnymi barierami, ale problem w tym, że ich za dużo zwyczajnie nie ma. Zarówno na tych starych, jak i nowych mapach. I chociażby obecnie dużo częściej dochodzi do sytuacji, że wroga drużyna dosłownie stoi pod naszą bazą i morduje nas jak kaczki. Jasne, w Overwatch 1 również się to zdarzało, ale z tego, co zauważyłem, nie aż tak często. Dobra, teraz zdałem sobie sprawę, że wróciłem do mówienia negatywnie o tej grze. To może A tak, grafika. I tutaj nie mam kompletnie się do czego przyczepić. Gra jest bardzo ładna i zdecydowanie dużo bardziej podoba mi się od tego, co było w jedynce. Przede wszystkim podoba mi się wygląd nowych map oraz nowe domyślne skórki postaci. A, no i jeszcze muzyka jest spoko. Szczególnie motyw Midtown. Zresztą posłuchajcie sami. Czy coś jeszcze z pozytywnych aspektów? Trzy nowe postacie są całkiem spoko, oprócz tego, że dla wielu Sojourn jest trochę zbyt mocna. Ale tak to jest serio git. A, no i tryb PvE dodany na Halloween jest bardzo fajny i przez pierwsze parę razy serio mi się podobał. Później raczej był dość nudny, ale nadal spoko. No i przede wszystkim główna rozgrywka to nadal ten sam, stary i dobry Overwatch. W grze nadal chodzi o to samo, równie przyjemnie się strzela, no a przynajmniej w momencie, gdy hitboxy chcą współpracować. Więc pod tym kątem również nie mam co się czepiać. Jednak tym, co mnie najbardziej irytuje, to zdecydowanie słaba budowa map oraz dobieranie ludzi do drużyn. Serio. Na szybkiej grze to zdecydowanie nie działa i dobieranie graczy jest tak losowe, jak było. I chyba tym się serio najbardziej zawiodłem. Osobiście nie jestem fanem rankedów i dlatego wolę szybkie gry. Jednak w momencie, gdy jedna drużyna jest 300 razy lepsza od drugiej, to przestaje być to fajne. Nieważne, czy się w takiej sytuacji przegrywa czy wygrywa, to cały fun po prostu znika. I gdyby ten problem faktycznie został rozwiązany, to miałbym dużo lepszy stosunek do tej produkcji. Drugą rzeczą, która jest według mnie bardzo słaba, to ceny za przedmioty kosmetyczne oraz Battle Pass. I jak do tego drugiego aż tak nic nie mam w założeniu, tak to, jak on obecnie działa, to jakiś żart. Nie mówiąc już o tym, że żeby zdobyć najnowszą postać, jaką jest Kiriko, trzeba zdobyć 50. poziom karnetu bojowego. Żeby to zrobić, to trzeba albo okropnie długo grać, albo skupić się wyłącznie na wykonywaniu wyzwań codziennych, cotygodniowych itd. Chyba tylko w taki sposób faktycznie da się to wbić. Ale podobno ma się to zmienić w kolejnym sezonie. No cóż, zobaczymy. A co do monetyzacji samej w sobie, to jakby to powiedzieć? No jest źle. Bardzo źle. Wiecie, jak rozumiem to, że przedmioty kosmetyczne są do kupienia za, na dobrą sprawę, prawdziwe pieniądze, takich cena w Overwatch 2 to nieporozumienie. Zresztą macie tutaj parę screenów, jak to wygląda, oraz przelicznik, ile dana skórka kosztuje w prawdziwej walucie. Nie mówiąc już o tym, że na początku halloweenowy skin do Kiriko dało się kupić tylko w pakiecie z innymi rzeczami za serio wygórowaną cenę. Ale pod tym względem ma się to zmienić i na moment w sumie mówienia tego scenariusza to się już zmieniło i obecnie przedmioty kosmetyczne da się kupować oddzielnie.
Na koniec zostawiłem bardzo ciekawą sprawę, jaką są błędy. W miesiąc od wydania zostały wyłączone 3 postacie ze względu na bugi, a nadchodzi najpewniej i czwarta. Ale na dobrą sprawę gra ta ma więcej błędów i sam coraz częściej na nie trafiam. Ale hej, na szczęście serwery już działają tak jak powinny, a nie jak podczas premiery. I na dobrą sprawę obecny, średni stan techniczny tej produkcji mnie nie dziwi. Bądź co bądź w grze miało być dużo więcej rzeczy już podczas premiery. Mapy o różnych porach dniach, sztandary jako nowa wersja emotek, klany, tryb PvE oraz wiele więcej. I jak faktycznie wiemy, że tryb PvE ma zostać wydany w przyszłym roku, tak nie wiadomo, co będzie z resztą. Obecnie w grze nie ma wielu map z jedynki na przykład, ponieważ trwają prace nad ich modyfikacją. Ewidentnie widać, że obecnie Overwatch 2 to po prostu otwarta beta schowana za płaszczem niby to pełnej gry. Ale wyraźnie widać, że do faktycznie pełnej wersji jeszcze trochę brakuje. I miejmy nadzieję, że nadejdzie dzień, gdy gra ta faktycznie będzie tak dobra, jak powinna być. Bo potencjał w niej jest ogromny, ale nie jest on obecnie wykorzystywany. A wam jak obecnie podoba się Overwatch 2? Macie podobne myśli co ja, czy zupełnie inne? Podzielcie się z nimi w komentarzach na dole. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli materiał wam się spodobał. Zapraszam was również na moje social media, które znajdziecie w opisie. Ja byłem Areowski, do zobaczenia i usłyszenia w innych materiałach. See ya!